Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w rozkładzie dwunastu domów na nowy rok dla Waszego znaku. Zapraszam Was na mój Instagram, projekt kropka nemoon. Ja tam wrzucam ankietę, to Wy wybieracie czytania. Zaproponowałam, czy wolicie czytania na styczeń partnerskie, czy rozkład dwunastu domów dla Waszego znaku na e, cały rok. Wybraliście rozkład dwunastu domów, zatem proszę bardzo, zaczynamy. Moi drodzy, nie przyjmuję już zamówień na rozkłady roczne. Rozkłady roczne są ogólne na kanałach, na moim kanale, przepraszam, zatem zerknijcie sobie, wszystkie znaki są wrzucone. Natomiast wychodzę z taką propozycją takiego właśnie rozkładu dwunastu domów, prywatny rozkład. Możecie u mnie zamówić dla swojej osoby personalnie. Zatem zapraszam do kontaktu mailowego. Oczywiście odpowiadam też prywatnie na Wasze pytania, czy robię rozkłady partnerskie. Dobrze, moi drodzy, zaczynamy. Okej, raczki drogie, zobaczmy, co u Was rozkład dwunastu domów na nowy rok dla osób spod znaku raka. No. Raczki, nowy rok. Ogólny rozkład dwunastu domów. Dobra. Pierwszy dom dla raków, siedem denarów. Drugi dom, trójka kielichów. Trzeci dom, królowa buław. Czwarty dom, as denarów. Piąty dom, paź buław. Szósty dom, rycerz mieczy. Siódmy dom, król buław. Ósmy dom, rydwan. Dziewiąty dom, trójka denarów. Dziesiąty dom, ósemka denarów. Jedenasty dom, rycerz denarów i dwunasty dom, cesarz. Okej, wyciągam radę, ale radę sobie na samym końcu sprawdzimy. Rada dla osób spod znaku raka. Dobra. Moje drogie raki, przede wszystkim karty proszą, żeby w tym roku poddać ocenie swoje działania. Karty pokazują, że w tym roku warto by było podejść sceptycznie i, że tak powiem, ze zdrowym rozsądkiem do Waszych spraw codziennych, ponieważ z siódemką denarów karta zachęca w Waszej pozycji ja, tak? Ja, y, moja osoba, pierwszy dom, do tego, żeby ocenić y, Jak tutaj Wasze działania na przestrzeni ostatnich miesięcy owocują? Siódemka denarów prosi, żeby przeanalizować to, w jakim miejscu jesteście i zastanowić się, czy rezultaty w Waszym życiu, to co dostajecie, to jak żyjecie, to jest to, czego pragniecie. Bo siódemka denarów, pamiętajcie, wszystko jest zależne od nas, ale to są już owoce naszej pracy. Karty pokazują, że w tym roku warto wykazać się cierpliwością w działaniu, bo cierpliwość będzie po Waszej stronie. Mam wrażenie, że wszelkie takie dynamiczne działania mogą Wam gdzieś rujnować długotrwałą, długotrwałe starania nad pewnymi sprawami. Mam też wrażenie, że tutaj należałoby popracować nad metabolizmem. Słuchajcie, szybkość metabolizmu to jest problem, który może się w zdrowiu pojawić, ale nie tylko. Później o tym pogadamy. Karty pokazują także w pewien sposób nie bać się oceniać nawet przez taki pryzmat bardzo surowy tego, co do Was przychodzi, bo siódemka denarów zaleca sceptycyzm. I tutaj jakby też no, należy swoją osobę potrafić w ten sposób ocenić, dystansować się do pewnych wydarzeń, żeby zastanowić się, czy to na pewno jest to, na co pracuję, czy to jest warte mojej uwagi. Jeżeli chodzi o kwestie związane z Waszymi relacjami, od razu mi się tutaj rzuca w oczy, mm, mogą być jakieś oczekiwania wobec partnera, dość spore zresztą. Natomiast karty pokazują, żeby zastanowić się nad, czy, nad tym, czy partner spełnia Wasze oczekiwania. Bo ja mam wrażenie, że raczki możecie mieć taką tendencję, że z tego partnera swojego życiowego możecie na nim projektować swoje oczekiwania, że chcę, żebyś był taki, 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 ale wybieracie sobie na przykład, nie wiem, chcę, żebyś był jak, taki dla mnie, no nie wiem, mężem stałym, stabilnym, oparciem, a wybieracie sobie bawidamka. Zatem tutaj też trzeba przeanalizować, dlaczego wybieram to, co wybieram i czy ja po prostu nie projektuję na innych osobach swoich oczekiwań. Bo ja mam tutaj pokazanego króla buław, czyli taki bardziej właśnie romans, zabawa, yy, no taki bawidamek bardzo często. I siódemka denarów, nie jestem zadowolony, zadowolona z takiej pozycji. No ale to Ty sobie ją wybierasz, tak? Także tutaj jakby nie możesz próbować zmieniać innych na siłę, zastanów się po prostu, czy inwestujesz w dobre źródło. Zatem warto na to zwrócić uwagę. Jeśli chodzi o dom drugi, dom związany z finansami czy stanem posiadania, karty tutaj pokazują, że E, jak to powiedzieć, w trójce kielichów to jest takie hulaj duszo piekła nie ma, więc zwróćcie uwagę proszę na te wydatki. Ja Was widzę w energii pracowitej, więc ja nie sądzę, że Wy tutaj będziecie mieć problem z jakąś taką stabilizacją, ale karty jakby proszą, aby zwrócić uwagę na to, czy zbyt pochopnie pewne pieniądze nie są wydawane. Tu jakby będzie dużo możliwości inwestycji w przyjemności. Natomiast ja mam wrażenie, żeby uważać, bo jakby trójka kielichów jest dobrą kartą ogólnie, natomiast ona jest w pozycji pracy u Was.
Więc tutaj ja bym powiedziała, uwaga na rozrzutność i też na takie życie jolo, tak zwane, czyli żyje się raz, prawda, a później no właśnie, za co żyć. Natomiast karty pokazują, że tutaj jakby w środowisku szczególnie takim rozrywkowym, jeżeli poszukujecie pracy, to macie szansę znaleźć, nie wiem, gdzieś coś przy mm, jakimś kulturoznawstwie, czy mm, może organizacja pewnych eventów, czy restauracje. Poszukujący pracy mają szansę spełnić się gdzieś na tej płaszczyźnie. Mam też wrażenie, że tutaj będzie co świętować, jeśli chodzi o kwestie zawodowe. Także tutaj bym się nie przejmowała, tylko proszę zwróćcie na to uwagę, o czym mówiłam wcześniej. Trzeci dom jest związany z kontaktami z naszym najbliższym otoczeniem i pokazuje, i również z edukacją. I pokazuje mi się to Królowa Buław i ona jednoznacznie jest dla mnie informacją, że tutaj jakby na Was wpływ ma jakaś osoba. Osoba w Waszym otoczeniu, kobieta. W najbliższym otoczeniu. Tutaj będzie odgrywała ważną rolę. Być może pokażę Wam jakiś inny e, sposób funkcjonowania. Czegoś możecie się od niej nauczyć, ale także uważajcie, żeby też e, zastanówcie się nad swoimi autorytetami. Powiem tak, bo karty pokazują, że możecie mieć właśnie za autorytet jakąś kobietę, przy której na przykład możecie czuć się gorsi. Na tej zasadzie, że ja to bym chciał być jak ona, albo ja to bym chciała być jak ona. Więc tutaj proszę zwrócić na to uwagę, żeby sobie nie umniejszać, ale karty pokazują, że jakby też środowisko edukacji, podnoszenie, podnoszenie swojej wiedzy, kwalifikacji może powodować u Was wzrost samooceny, więc tutaj warto też w to inwestować. Jeżeli chodzi o kwestie związane z domem rodzinnym, macie asa denarów, zatem tutaj tak naprawdę sprawy związane z Waszymi rodzicami, czy z tradycją, czy z tym, co wynieśliście z domu, tu jest świetnie. Tu jest as denarów, więc w ogóle powiedziałabym, jakieś szanse, możliwości, propozycje, nawet i zawodowe, mogą przychodzić ze stron rodzinnych lub dosłownie od rodziny. Z asem denarów myślę, że warto inwestować w tym roku swój czas w relacje ważne dla Was, szczególnie z rodzicami. Wzięłabym pod uwagę również rodzeństwo, a szczególnie siostry, bo tutaj jakby jest jakaś obfitość, jest duży potencjał, tak, dla każdego. Jeżeli chodzi o dom piąty, moi drodzy, macie pazia buław. Świetna karta w tej pozycji i są szanse na romanse, na jakieś wyjazdy, na jakieś spontaniczne akcje, podróże, poznawanie nowych ludzi. To jest super. W ogóle fajnie, kiedy są jakieś postacie buławowe, że tak powiem, w piątym domu. Piąty dom, słuchajcie, jest skojarzony z taką naszą produktywnością również i to powiedziałabym artystyczną, psychiczną, ale i biologiczną. I pojawia mi się dziecko. Ja tu mam informację o ciąży w rodzinie. Albo ciąży, pojawi się nowy członek rodziny. Czy to u Was bezpośrednio Wy, raczyce, czy, czy Wasze kobiety raki, czy po prostu w najbliższym otoczeniu na przykład Wasze dzieci, tak? Albo Wasze rodzeństwo, bo ktoś będzie tutaj, no jest informacja o ciąży, jest tutaj dziecko. Mam wrażenie, że dziecko tak zwane z przypadku, niekoniecznie planowane, ale wnoszące dużo szczęścia i spełnienia.
Paź buław w domu piątym to jest, tak jak powiedziałam, także Wasza twórczość, inicjatywa, przedsiębiorczość. Karty tutaj przestrzegają przed słomianym zapałem, bo jakby bardzo dobre macie karty, naprawdę. Dużo tutaj jest kreatywności, dużo jest pomysłów, ale tak możecie się rozpalać na początku i niekoniecznie kończyć swoje przedsięwzięcia. Zatem tutaj starajcie się też w pewnym sensie uziemić. Ale będzie dużo nowych możliwości na taki wyraz twórczy, wyraz artystyczny, nowe pasje. Tu jest bardzo fajnie. Myślę, że też ważne jest w tym roku, abyście umieli sprecyzować swój kierunek. Jak tak patrzę, bo możecie mieć tacy, stoję, oceniam, zaczynam i nie kończę i wybieram następne. Zatem tutaj starajcie się mądrze precyzować swój kierunek. Jeśli chodzi o kwestie związane z rutyną czy zdrowiem, macie rycerza mieczy. Uwaga na nerwowość, bo mnie się pokazuje układ nerwowy w jakimś takim rozjechaniu, ale to głównie przez stres. Tak? Czyli tutaj jakby możecie być nadpobudliwi lub zestresowani, więc to jest do ogarnięcia, nad tym trzeba pracować. Mam też jednak wrażenie, że układ ruchu, coś w pośpiechu, coś w, po, w układzie ruchu, w pośpiechu może się zadziać, tak? Jakieś potknięcie albo coś takiego, jakaś kontuzja. Natomiast też pokazuje mi się równowaga. Problemy z równowagą mogą być, one są związane z układem nerwowym. Także jeżeli by się coś działo, to tam proszę szukać. I teraz tak, moi drodzy, jeśli chodzi o dom szósty, to jest dom związany z, tak naprawdę, mam wrażenie, z, z naszą codziennością, naszą rutyną, codziennym życiem. Więc ja bym powiedziała, że możecie być troszkę nerwowi i też bardzo tacy krytyczni wobec, no zresztą zobaczcie, to tu widać, nie? Stoję, oceniam i po trupach do celu, ale też mam Was w takiej trochę Debbie Downer energii, czyli Wasz sceptycyzm może wprowadzać jakby w tym roku taką nieprzyjemną atmosferę, zatem też nad tym warto popracować. Ale karty pokazują, że możecie wytrwale realizować swoje cele, tylko miejcie dobrze obrany kierunek, bo w trakcie może się po-, y, okazać, że postawiłem wszystko na jedną kartę i teraz czuję, że to nie jest to. Więc znowu wracamy do punktu wyjścia, więc ten zdrowy sceptycyzm jest ważny e, i taka zdrowa ocena tego, co się dzieje. Jeśli chodzi o relacje w domu siódmym, dom siódmy, słuchajcie, związany z wagą, to są małżeństwa, to są umowy z innymi, e, jakaś taka współpraca z innymi ludźmi, partnerstwo ogólnie. Więc tak jak powiedziałam, tu są oczekiwania na partnerze mocne, szczególnie mężczyźni mogą Wam dawać w kość. Na zasadzie osoby, które spotykają się z mężczyznami, mogą chcieć na przykład, no właśnie, z bawidamka zrobić, kurczę, materiał na męża. Nie tędy droga. Karty pokazują, żeby po prostu przeanalizować, czy ja na pewno chcę inwestować dalej w tego typu związek, czy on mnie spełnia. Nie próbuj zmieniać tej osoby, no po prostu zmień związek, najzwyczajniej. Będzie dużo możliwości romansowych, jak najbardziej dla Was. Tutaj w ogóle to się mocno zaznacza, szczególnie w środowisku pracy mam wrażenie. A takie jakieś flirty, przygody, są takie możliwości, nie musicie z tego korzystać oczywiście. Karty pokazują, że tutaj jakiś mężczyzna może też kierować się w związku albo w Waszą stronę z jakąś propozycją zawiązania relacji, czy to współpracy, czy relacji małżeńskiej. I to jest okej, dopóki on rządzi, tak zwanie, bo tutaj jakby nie ma równowagi w tym. I wydaje mi się, żebyście też uważali, żeby właśnie ktoś na Was nie projektował pewnych spraw, tak? Czyli zróbmy sobie jakąś spółkę, ale ja będę mieć pięćdziesiąt jeden procent. I ta osoba tak naprawdę ma wtedy prowadzenie, więc tutaj proszę na to zwrócić uwagę. E, dobrze, idziemy dalej. E, a, jeszcze chciałabym powiedzieć, tutaj jakby bardzo ważna relacja z mężczyzną mi się rysuje w tym roku. Mężczyzna w Waszym najbliższym otoczeniu. Tu jest jakiś związek. Ja zaraz zobaczę, czy ten związek tu nam w pozytywie się pokazuje. Nie, dziesięć mieczy. Szczególnie jeśli chodzi o relacje małżeńskie, w ogóle bym się nie zdziwiła. Nie mam takiej energii, ale ktoś może działać na dwa fronty, tak? Albo mamy tu flirciarza, kobieciarza, no jest as buław w tle, więc, więc tutaj trzeba na to zwrócić uwagę, ale jakby relacje z mężczyzną niekoniecznie korzystne, czy to partnerskie, czy biznesowe. Proszę na to zwrócić uwagę. Jeśli chodzi o kwestie związane, moi drodzy, z domem ósmym, tu jest Wasza karta, to jest karta raka i to jest dom transformacji, dom e, związany, to jest trudny dom, tak, bo to jest jakby mm, śmierć, spadek, e, a czasem ten dom nam pokazuje naszego partnera, no to jest tutaj ktoś, kto może czuć, że bardziej funkcjonujemy obok siebie niż ze sobą. Wy tu nie macie kogoś, kto chciałby się wiązać na stałe, więc na to też trzeba zwrócić uwagę, jeżeli tego pragniecie, e, takiego, takiej zażyłej relacji. Ja tego tu nie widzę na ten moment. Mam jednak wrażenie, że ten dom ósmy to jest ta transformacja, to jest ten stosunek nasz do życia i słuchajcie, mamy rydwan, to jest Wasza karta, więc Wy musicie mocno określić, w którym kierunku ja zmierzam i panować nad tym, co się dzieje w Waszym życiu, bo karty pokazują, że też z siódemką denarów możecie pewne rzeczy wstrzymywać, czekać, aż coś przyjdzie, nie przejmować inicjatywy, a rydwan pokazuje, musisz mieć plan i realizuj go. Karty pokazują, że jakby transformacja i zmiana ma się zadziać w Waszym kierunku, w Waszych decyzjach, w Waszych wyborach w tym roku. Być może będziecie zupełnie zmieniać kierunek swoich działań, swojego życia. No, może być i tak, ale to ma być korzystne dla Was. Eee, uważamy w podróży. Tutaj jest ostrzeżenie w podróży, żeby uważać i też kontrolować każdy najmniejszy e, ruch. Karty też pokazują, żeby po prostu najzwyczajniej uważać na prędkość, kiedy prowadzicie samochód, bo tutaj możecie, szczególnie pod wpływem nerwów, sobie pozwalać na coś, co nie będzie dla Was korzystne za kółkiem. No. Dobra, moi drodzy, dziewiąty dom, trójka denarów, super. Karty pokazują w dziewiątym domu, w ogóle, słuchajcie, dziewiąty dom jest silnie związany z mm, podróżami, czy to takimi umysłowymi, <laughs> prawda, czy no, fizycznymi, takimi dalekimi. To jest nasza filozofia życia, to jest też wyższa edukacja, to jest nasza wiara, to są nasze światopoglądy. Z trójką denarów mam wrażenie, że poprzez pracę możecie się wiele nauczyć, bo trójka denarów jest taką kartą, która jakby pokazuje nam Zobaczcie, to jest środowisko jakieś zawodowe albo twórcze i to przychodzi z ludźmi. Z trójką denarów myślę, że możecie się nauczyć współpracy i współpraca może być dla Was korzystna, ale także mam wrażenie, że tu jest dużo nowych znajomości, które będą Wam pokazywać nowe możliwe kierunki, szczególnie zawodowe. Bo to jest jakby nowa inspiracja, być może nowa pasja, dowiedzenie się czegoś o współpracy. Współpraca jest ważna, zdecydowanie. Z trójką denarów czuję, że ten rok też Wam chce pokazać, że tam, gdzie włożycie energię, tam zawsze będzie wynik. Dlatego trzeba wybierać mądrze, tak? Także tu jest ciekawie. Jeżeli ktoś planuje studia, to to jest bardzo dobry rok na rozpoczęcie. Ja Was w ogóle mam w pracy czy w filozofii życia, możecie to połączyć. Przyjaźń z pracą, to jest tutaj też w korzyści dla Was. Dom dziesiąty pokazuje mi się u Was w ósemce denarów, co jest korzystne, bo możecie osiągnąć status osoby bardzo pracowitej, osoby bardzo zaangażowanej. Ogólnie dom dziesiąty pokazuje nam naszą reputację, jak, pos-, jak nas postrzega społeczeństwo, więc Wy macie szansę być postrzegani jako osoba pracowita, osoba lojalna, osoba wierna, osoba mocno, y, taka skoncentrowana na celu, osoba, no trochę pracoholik, no niektórzy Was tak mogą odbierać, albo osoba mocno zaabsorbowana też swoim planem, osoba, która kuje własny los, macie sporo tych denarów, ale także trochę niedostępna, bo w ósemce denarów my mamy kogoś, kto nie jest dostępny, bo się poświęca w całości swoim projektom. E, więc jest to korzystne i nie. No tutaj ta równowaga między pracą a życiem towarzyskim na pewno będzie ważna, bo ja w życiu towarzyskim mam kartę pracy znowu. Natomiast w ósemce denarów to jest jakby dobra karta ogólnie w dziesiątym domu, bo to jest też nasz cel. To jak, jaką mamy szansę zrobić karierę. I ja widzę Was jako osoby niezwykle pracowite, wytrwałe, które konsekwentnie, kiedy już wybiorą ten swój cel, potrafią go realizować. A w związku z tym, że to jest taka bardzo rzemieślnicza karta, to wszystko, czy, gdzie tam jakby przyjrzycie się szczegółom i będziecie uważni, tutaj jest jakby duża uważność przy pracy, przy szczegółach, no to tworzycie jakiś masterpiece, tak? Czyli coś, co naprawdę ma wysoką jakość, więc to też wygląda super. Ważne, żeby łączyć swoje powołanie z pracą, bo to jakby Was będzie angażować w pełni, więc tutaj jest jakby wybór ścieżki zawodowej bardzo ważny. Jeśli chodzi o dom jedenasty, tak jak powiedziałam, to jest dom przyjaciół, towarzystwa. No mnie się zaznacza głównie towarzystwo w pracy, ale też pokazuje mi się tutaj, żebyście... Hmm, Wy macie szansę się nauczyć czegoś o, jakby, hmm, jak to powiedzieć, etyki pracy, tak? Albo higieny pracy, albo yy, jakby towarzystwo, mam wrażenie, może na Was wpłynąć, zainspirować Was do tego, żeby być osobą skupioną na celu, żeby być osobą pracowitą, żeby sobie jakiś dobry schedule zrobić. Karta Rycerza Denarów też pokazuje pewną ostrożność, jeśli chodzi o kontakty przyjacielskie. Natomiast tutaj, jeżeli już będziecie mieć tego przyjaciela, wyjdziecie do tych ludzi, to Rycerz Denarów pokazuje bardzo lojalną osobę. Także Wy macie tutaj na kim się oprzeć, macie na kim polegać, macie przyjaciół, którzy twardo stąpają po ziemi i naprawdę można im zaufać. Jeśli chodzi o dom dwunasty, to jest dom związany z podświadomością, być może trochę z naszym lękiem, z jakimś mistycyzmem, czy, czy z pewną izolacją. I ja mam takie wrażenie, że Wy jesteście dla siebie najlepszym przewodnikiem. W ogóle ja Was widzę w takiej energii, że Wy jakby możecie z tym cesarzem być oparciem dla innych. Tutaj ewidentnie może baran mocno na Was wpływać w tym domu, albo jakiś mężczyzna, czy szef, ale ja mam wrażenie, że pojawia się inspiracja. Karty także pokazują, że właśnie dobrze jest sobie zaprowadzić taki porządek, jeśli chodzi o swoją podświadomość i sprecyzować znowu dobrze cel. Cesarz dobrze wie, co robi. On wie, po co przyszedł, tak? Zatem ja bym powiedziała, że z tym dwunastym domem to jest... Jeżeli pojawiają się jakieś problemy, to warto do nich podejść zadaniowo, bo cesarz z chaosu robi porządek. I to jest też to, co należy zrobić, uporządkować sobie w głowie myślenie. Jeśli będziecie mieć dobrze sprecyzowany cel w tym roku, nie będziecie próbować zmieniać innych, tylko będziecie mocno pracować nad tym, żeby zmienić swoje życie, swoje środowisko, zaangażujecie się w cel, tutaj jakby rodzina też jest dla Was mocnym napędem, będziecie otwarci na zaproszenia różne, spotkania i wykorzystacie swoją kreatywność do współpracy również, bo tutaj mnie się pokazuje, że jeżeli Wy wyjdziecie z inicjatywą, to inni ludzie będą chcieli Was wspierać. Jeśli będziecie wytrwale realizować kierunek swoich zamierzeń, nie poddacie się wpływom towarzystwa, ale pozwolicie, żeby towarzystwo Was inspirowało, to mam wrażenie, że macie możliwość osiągnięcia dużego sukcesu zawodowego i to jest tu. Ale to też wymaga pracy i naprawdę takiej skrupulatnej, systematycznej, codziennej, rutynowej, obowiązkowej postawy. Natomiast jakby okazje nadarzają się same, bo macie w fajnych domach fajne okazje. Ja bym powiedziała, że Wy bądźcie bardziej tym cesarzem, nie pozwólcie sobie, żeby ktoś był cesarzem nad Wami. Bo mnie się pokazuje, że tutaj niekoniecznie sprzyjające jest pozwolić sobie, żeby ktoś miał władzę nade mną, czy to w związku, czy w pracy, ba, bo to jakby tłumi Wasze potencjały. Wy w tym roku możecie stwierdzić, że to nie jest dla Was najzwyczajniej i tutaj jakby ja y, angażuję się w coś, co ma dla mnie wartość, a inni ludzie mnie w tym wspierają. Znajdźcie ludzi, którzy gdzieś tam mają wspólną pasję i zainteresowanie jak Wy, bo będziecie siebie wzajemnie inspirować. Zatem naprawdę wygląda to ciekawie. I teraz tak, jeśli chodzi o te kwestie zawodowe, yy, no tak, tutaj towarzystwo może Was inspirować, ale nie pozwólcie, żeby towarzystwo zepchnęło Was z obranego kierunku. Bądźcie wytrwali w dążeniu do swojego celu, bądźcie drobiazgowi, ale też słuchajcie tego feedbacku z otoczenia, bo to jest czasem ważne, czy na pewno idziemy w odpowiednią stronę. Pracowitość tak naprawdę i wytrwałość pozwoli Wam osiągnąć każdy cel. Uwaga na takie mm, raz się żyje wydatki. Ja ich tu nie mam jakby w niekorzyści dla Was, ale karta Królowej Mieczy mówi, żeby mieć to przemyślane, na co te pieniądze wydajemy i starajcie się myśleć niezależnie zawodowo, bo Wy macie szansę odkryć swoje powołanie zawodowe, jeżeli ktoś jeszcze tego nie zrobił. W relacjach już mówiłam. Jeśli chodzi o Wasze potencjały, siódełka denarów, zdrowy rozsądek i sceptycyzm połączony z otwarciem się na to, co przynoszą, co przychodzi z otoczenia, jakie możliwości, jakie nowe e, też e, propozycje biznesowe, zawodowe, rozrywkowe, Pokazuje mi, po pierwsze, macie szansę zawiązać fajną współpracę. To jest tak, jak jeżeli ja robię coś, co kocham, to pojawiają się automatycznie ludzie, którzy też to lubią i razem współpracujemy. Natomiast też mam taką informację, żeby jednak nie... No, słomiany zapał, żeby Wam nie towarzyszył, ale też nie rezygnujcie za szybko z obranego celu, bo trójka denarów pokazuje, że jeżeli się zaangażujesz, to wypracujesz coś dobrego. Jeżeli chodzi o kwestie emocjonalne, mamy asa denarów, mamy rydwan i mamy cesarza. Wy macie szansę nadać kierunek swojemu życiu. Rodzina jest dla Was motorem napędowym. Zrobić porządek w takiej podświadomości i zastanowić się, co jest moim celem. I tak jak powiedziałam, jeżeli obierzecie kierunek, macie szansę osiągnąć naprawdę no, sukces na każdej płaszczyźnie, jeżeli będziecie konsekwentni. Jeśli chodzi o kontakty towarzyskie, mocno zarysowana kobieta w Waszym otoczeniu, mężczyzna w niekorzyści i rycerz denarów, kobieta w środowisku pracy szczególnie. I tutaj jakby znowu wzajemne inspiracje są ważne, natomiast jeśli chodzi o Waszych przyjaciół, macie wsparcie w kimś niebywałe i to są też osoby, które mogą Wam mądrze radzić. A tu mówiłam, tu mówiłam, tu mówiłam. Myślę, że zmierzacie w dobrą stronę, bo kiedy patrzę, w którą stronę idę i czy działam z powołaniem od asa denarów do ósemki denarów, uważam, że jesteście w wielkiej korzyści, bo jest szansa, którą łapiecie i wytrwale nad nią pracujecie. Warto też zwrócić uwagę na równowagę między życiem zawodowym a między życiem e, towarzyskim. Mm, są nowe możliwości, są nowe propozycje też w życiu towarzyskim. Karty pokazują, że tutaj jakby Wasza uwaga jednak kieruje się w stronę osób, które mają podobne cele i to jest zupełnie okej. Dobra, jeśli chodzi o kwestie związane z towarzystwem, to tutaj bardzo ważna jest panna zodiakalna w Waszym otoczeniu, kontakty, edukacja. Macie barana, barana też macie w takich podświadomych aspektach, że jakiś baran może mieć na Was wpływy, mistycyzm, te sprawy. Tutaj się waga pojawiła, jeśli chodzi o kwestie związane też z pracą czy pieniądzem. Baran ponownie, barana macie tutaj dość sporo, w ogóle trygon ognia. W życiu towarzyskim, no tak jak powiedziałam, jest szansa na powiększenie rodziny lub informacja o ciąży mi się tu pojawia. Uważamy na osobę spod znaku lwa, szczególnie na facetów. <laughs> Aha. A tutaj w środowisku codziennym bliźnięta Wam się zarysowały z wpływem na Was. Macie raka, to jesteście Wy, no i to jest ten dom taki mm, transformacji, więc to jakby dotyczy Waszego kierunku życiowego i Waszej osoby. Jaka jest rada? Karta umiarkowania. Tak jak powiedziałam, nie forsować, nie przyspieszać pewnych spraw. To jest to, tutaj o tym mówiłam. Uwaga, żeby w pośpiechu nic nie załatwiać, bo się może rozlać tak zwanie. Karty zalecają cierpliwość, karty zalecają ostrożność, nie palić za sobą mostów, działać w równowadze, znaleźć równowagę między życiem towarzyskim, życiem domowym, e, życiem z pracą. Życie towarzyskie, Życie rodzinne, bycie w samotności, ludzie. Równowaga jest ważna. Uważamy na strzelca zodiakalnego i yy, moi drodzy, z kartą umiarkowania w spokoju sobie przejść przez ten rok. No, bo tutaj te denary też zalecają takie skrupulatne dzień po dniu działanie. Uważajcie, bo na co dzień możecie forsować się, nerwować się i próbować przyspieszać pewne sprawy, co może być yy, no, niezbyt pozytywne, bo możecie palić mosty i tracić pewne szanse. A szans macie naprawdę dużo w tym roku, więc warto je wykorzystać. No, pozdrawiam!